Cześć, siemanko, z tej strony Nolif, witam was i witam was również Pan P. I słuchajcie, drodzy widzowie, to co robicie ostatnio z łapkami to jest mega pok, więc teraz szybko zostaw łapkę w górę, naprawdę bardzo będę wdzięczny ci, jeżeli zostawisz, bo ostatnio bardzo, bardzo dobrze lecimy, aż se siedzę w bluzie, bo ostatnio tak dobrze y, tutaj robicie, że, że aż stwierdziłem, że żeby się ochronić przed tymi napływającymi lajkami z góry, to muszę założyć bluzę. Dobra, a teraz tak, dzisiaj odcinek, w którym wam pokażę, jak na oblężeniu wygrać bez robota totalnie. Jest to trik, który zauważyłem na Reddicie i niedługo wam go zaraz, zaraz go zobaczycie, ale zanim zaczniemy wam go przedstawiać, to będzie nam potrzebny dzisiaj mister P. Oczywiście mister P, Pan P, z Star Powerem albo bez, to jest akurat mało istotne w przypadku Pana P, ale jeszcze jest jedna postać nam potrzebna, stryk. Druga postać, która nam jest potrzebna, to jest eight bit. On może najlepiej jakbyście mieli ten Star Power, czyli Gwiezdna Moc, dodatkowe życie, aczkolwiek nie musicie go mieć, żeby wykonać poprawnie to zadanie, ale o wiele łatwiej jest z tym Star Powerem to zrobić. I jak wygląda plan, aby, aby no wygrać po prostu i zniszczyć wieżę bez robota? Ano plan wygląda tak. Ano plan wygląda tak, że najpierw musimy otworzyć Megaboxa. Jeżeli chcesz go wygrać, drogi widzu, to przypominam, musisz subskrybować kanał, zostawić łapkę w górę i pytacie mnie się, gdzie są wyniki na Instagramie, więc zachęcam obserwować pierwszy link w opisie. Dobra, więc ja sobie przechylę monitor i stuknij oczywiście w ekran, jeżeli chcesz wygrać i zostaw łapkę w górę plus komentarz i pstryk. I tym razem tylko dwie postacie, bo już jakby mam całe konto praktycznie zrobione na fulla, więc no mi tutaj nie poleciało nic. Oczywiście brakuje nam tylko jednej postaci i przypominam, e, możecie wygrać eight bita wirusa, wystarczy, że zostawicie e, łapkę, komentarz, subskrypcję, bo potem z wszystkich filmów, e, do, w tych dziesięciu filmach, które się jeszcze pojawią przez dziesięć dni, wylosuję dziesięć komentarzy i jedna z tych osób wygra eight bita. A jak będę miał dobre serduszko, to nawet dwie. Dobra, teraz lecimy do filmu. No i znajdujemy się już w filmie, jak widzicie, i tutaj kolesie mają przewalone, że tak powiem, bo atakuje ich bot levelu dziesiątego, no i oni nie mają co zrobić, ale mają w krzakach w tym miejscu oczywiście pana P i yy, eight bita i zobaczcie, jak to się wszystko skończy. Yy, oczywiście działa to tylko na tej jednej mapie prawdopodobnie, bo przeglądałem wszystkie, zresztą zaraz zobaczycie. Rzucacie dwa sobie pod sobą jakby yy, ulty, no i zaczynacie walić w, w safe. Oczywiście eight bit idzie naprzód, bo on ma dwa życia i tankuje. No i tyle. Jak widzicie, działa to też na w miarę wysokich pucharkach, takie pięćset sześćset, więc y, myślę, że y, możecie to grać na spokojnie. Myślę, że y, połączenie pana P z eight bitem to jest najlepsze połączenie. Jako że, jako że dzisiaj nie ma tej mapy, dzisiaj jest taka mapa z tymi krzakami, więc tutaj by było ciężko to zrobić, bo te skrzynki nas by hamowały. Y, musimy, musieliśmy nagrać dla was y, z botami tą gierkę, więc teraz zapraszam was do gry z botami. Dobra, także jak widzicie, y, stoimy tutaj sobie w lobby. Pan P i eight bit są najważniejszymi postaciami tutaj totalnie. Ostatnia postać jest nieważna. Najlepiej wejście taką, w którym się wasz znajomy dobrze czuje, po prostu, żeby mógł jak najdłużej przytrzymać robota i graczy drużyny przeciwnej. Dobra, no i zaczynamy sobie tutaj grę z To było nasze, nie wiem, drugie, trzecie podejście, bo musieliśmy na razie rozkminić tą taktykę, no i gramy sobie oczywiście na boty. I teraz tak, najważniejsze jest to, żebyście ośm bitem i panem P w miarę szybko sobie nabili ulta, więc teraz będzie to naszym zadaniem razem z Sandrą, bo tam jest Sandra, jest Pan Gór ze mną nagrywa, więc ja sobie tutaj biję. E, oczywiście granie na komputerze nie jest najlepsze, gram tylko na komputerze, dlatego że nie mogę nagrywać z telefonu obecnie, e, więc sobie tutaj biję. Oczywiście pan P jest taki, że może bić przez ściany, więc ta Rosa nie wiem, co tutaj totalnie robi, ale pozwoliła mi naładować ulta, dlatego ja uciekam teraz w krzaki, teraz czekamy, aż Sandra nabije ulta. Oczywiście powinniście ją chronić, jeżeli gracie z normalnymi ludźmi, żeby jej nie zabili po prostu, no bo ośm bit po prostu jest szybszy. Dobra, teraz czekacie w krzakach sobie, idziecie sobie, ośm bit do was przychodzi. Najlepiej, żeby was wrodzy nie widzieli, ale oczywiście to są boty, więc my możemy sobie tutaj na spokojnie przejść. No i czekamy sobie teraz y, na Sandrę, tam kolega odpiera atak i my we dwóch rzucamy sobie ulta, najpierw ośm bita ult, potem nasz ult, bo nasz ult wypuszcza ziomków. Sandra idzie naprzód, wiadomo, i teraz bijemy wszystkich, bijemy sobie po kolei, Sandra zaraz padnie, cyk, jest przed nami nasz minion, koniec tematu, sprawa załatwiona, wygraliśmy grę. No i jak widziałeś, drogi widzu, to czaderskie połączenie jest naprawdę, naprawdę dobre i bym wam chętnie pokazał, jak to działa na tej mapie, ale na tej mapie może być ciężko. Zresztą zobaczmy sobie, jakie mapy są w oblężeniu i zastanówmy się, na której by to zadziałało, więc mapa numer pierwsza. Tutaj myślę, żeby to nie zadziałało przez te dwie skrzynki, jak powiedziałem. Mapa numer dwa, tutaj by mogło zadziałać, byście musieli się tu schować, ale oczywiście wrogowie was łatwo zauważą, więc tutaj jest gorzej. Lepiej jak macie krzaki po prostu. Trzecia mapa, o, tu jest w ogóle zamknięty safe, bardzo ciężka sytuacja, myślę, że nie do zrobienia na tej mapie. To jest mapa, na której nagrywaliśmy, więc pamiętajcie, szaleństwo w fabryce to jest mapa, na której możecie na spokojnie to zagrać. Jeżeli ta mapa jest, to możecie na spokojnie sobie farmić punkty na tych dwóch postaciach. No i w sumie są tylko cztery mapy, więc praktycznie dwadzieścia pięć procent na to, że traficie akurat to oblężenie. No jeżeli wam się odcinek spodobał, to będę więcej takich robił, ale najlepiej mi pokażcie to łapkami w górę. Po prostu zostawcie łapki, bo widziałem, że film Jak wygrać każdą grę, grę wam się na showdownie mega spodobał, więc teraz y, myślę, że na tym trybie też wam się mega spodoba. Jak macie jakieś pomysły na, na przykład na jaki tryb byście chcieli następny poradnik, z, w których macie mega szansę na wygraną, no to piszcie, ja sobie teraz gram właśnie oblężenie na tej mapce. Oczywiście ośm bit i jego Star Power jest jedną z mocniejszych postaci tutaj, chociaż oczywiście jak mają Dynamike'a, to bardzo łatwo go Bardzo łatwo go skontrować, no bo ośm bit jest najwolniejszą postacią w grze, jak wiecie. Dobra, idzie nasz bot oblężeniowy numer trzy i myślę, że to powinno wystarczyć, szczególnie, że ja mówię, ja mogę rzucić tutaj turet zaraz, cyk, rzucam turet sobie i teraz chodźmy, chodźcie, pomóżcie mi moje ziomki, ja sobie strzelam i mnie nic nie obchodzi, bo ja mam drugie życie, więc nawet jak mnie jakby tu zniszczą, to ja się respię i ja mogę sobie tutaj zrobić akcję, patrzcie, oni nie wiedzą, a ja się respię, ja się respię, oni nie wiedzą totalnie o tym. I, i, i jest, koniec. ośm bit jest totalnie najlepszą postacią. Pamiętajcie, ja mam na niej obecnie czterysta pięćdziesiąt trzy pucharki, więc jakby nie wiem, to jest chyba taki średni level w tej gierce, aczkolwiek dziewiętnasta ranga, na luzie widzicie, że tym sposobem jest bita. Chłopak jeden chce ze mną grać dalej, przez to, że jesteśmy totalnym koksem, więc zagrajmy jeszcze jedną grę. A drugą grę zagramy sobie panem P i po naszej drużynie widzę, że może być dosyć ciężko, szczególnie, że na panu P mam tylko czwarty level mocy, więc nie mam Star Powera, który by nam mega pomógł, e, aczkolwiek jak powiedziałem, Star Power nie jest potrzebny, więc spróbujemy sobie, jak w ogóle pan P z, z...
no jak pan P daje sobie radę po prostu na solo, solo gierce oblężenie z robotem, bo jak wiecie, gram z randomami teraz, więc zobaczymy. Oczywiście to nie jest jakiś duży poziom, ten Dynamike myślę, że się przede mną schowa, aczkolwiek, aczkolwiek nie. Dobra, cyk, cyk, cyk. O, się schował jednak. Chodź, panie Dynamike. Mamy znowu czwarty level oblężenia robota, więc tutaj bardzo łatwo się bije pucharki, naprawdę. Szczególnie no, na takich małych to już w ogóle. Nie mamy teraz drugiego życia, aczkolwiek tutaj sobie stawiamy nasz... Oj, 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 bardzo źle postawiłem. Myślałem, że gram znowu ośmiu bitem. Nie powinienem tak blisko stać, powinienem stawić tu za linią, żeby te bąble cały czas szły jakby do, do tego sejfu. Dobra, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dwa, trzeba cały czas obserwować życie robota i spadamy sobie. Dobra, jedną dostanę, dwoma nawet dostałem, bardzo mocno biję, aczkolwiek myślę, że to jest raczej, raczej easy wygrana, szczególnie, że już mamy trzy śrubki. Brock nie wiem, co w tych krzakach robi, ten Dynamike no też nie jest wirtuozem. Chyba Tanita u nich, no chociaż, chociaż Tanita też nie jest wirtuozem gry, tak myślę. Nie wiem, czy oni w ogóle wiedzą, że trzeba śrubki zbierać na tym trybie. <laughs> O, i tutaj powinniśmy rzucić. Zobaczmy, jak się teraz sprawi. Sprawdzi nasza, nasz turet. W którą stronę on pójdzie? Czy on pójdzie atakować safe? Tak, idzie, idzie w stronę safe'u, więc jakby cały czas triggerujemy maszynę, co jest bardzo dobre, bo teraz bot idzie, bota zniszczą i jeszcze będzie musiał zniszczyć naszego pingwinka, więc całkiem spoko robotycznego pingwinka, więc o, teraz cyk, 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 nasz pingwinek cały czas bije safe. No i dokładnie, tak to wygląda, więc mega dobre postacie na ten tryb, polecam. No i jak zaczęliśmy panem P, to ośmiu bitem skończymy, także trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia już w kolejnym odcinku, na razie i cześć.